Ze Ślęzą wtedy przegrały w półfinale Wiślaczki. Dziś w finale na własnym parkiecie zrewanżowały się swoim rywalkom z Wrocławia. Agnieszka Schottheimej z rąk pana Janusza Kozioła i Grzegorza Bachańskiego już dzierży puchar i czekamy tylko na ten najbardziej charakterystyczny, najradośniejszy moment, kiedy uniesiony zostanie puchar do góry. Jest Wisła Can-Pack Kraków zdobywcą Pucharu Polski 2017. Był to bardzo, bardzo udany finał, bardzo ciekawy, najbardziej emocjonujący w ostatnich latach, jakie pamiętamy. A dziś będą się cieszyć Wiślaczki. Kończymy już z Krakowa, żegnają bardzo serdecznie i Ryszard Łabędź.
Patrycja Sobiech-Golańska
Ja zapraszam jeszcze widzów TVP Sport na relację, na transmisję z meczu gwiazd Ligi NHL.